Od kilku godzin Polska przeżywa rzekome istnienie nagrania, w którym poseł Winnicki z Konfederacji miałby brać udział w erotycznym spotkaniu homoseksualnym. Jak było, nie wiem, nie interesuje mnie też życie prywatne posłów. Natomiast fascynujące jest to, że tysiące, setki tysięcy osób przeżywają obecnie coś, na co nie ma żadnych dowodów. Co więcej, te dowody, które są, są błędne, zakłamane, sfejkowane, sfałszowane. Jednym z najpopularniejszych screenów, który lata teraz po internecie i ma być dowodem filmiku, którego nikt chyba nie widział, no to jest jeden z tych screenów, które mają być dowodem. Na screenie widzimy jedną z największych stron pornograficznych, no i że Winnicki filmy, filmy z Winnickim, no tutaj można wyświetlić, 1 z 10 nawet. Jeżeli natomiast ktokolwiek zada sobie trud sprawdzenia, czy na tej i na innych stronach pornograficznych faktycznie takie nagrania są, no okazuje się, że nie ma. Zero, nul, nada, zilch, nichts i tak dalej. W jaki sposób sfałszowano więc dowód? W bardzo prosty sposób. To może być screen poskładany z innych screenów. Ktoś na chwilę mógł też wrzucić dowolne 10, 15, 500 filmów o takim tytule, ale zupełnie innej treści, no i przeszukać, tak żeby otrzymać autentyczny screen z wyszukiwania, a później skasować filmiki, które mogłyby być też nagraniem odcinka Świnki Peppy. Czyli na chwilę obecną całe oburzenie opiera się o nic. Powtarzam, ja nie wiem, jak jest, jak było i nie interesuje mnie też w sumie, co posłowie robią prywatnie. Ich sprawa, nie moja. Natomiast zastanówcie się, jak byście chcieli uszczypnąć, zniszczyć, dowalić, a nie mielibyście jak. Gdybyście mieli cel, ale nie mielibyście broni, to moglibyście przynajmniej poudawać, że macie broń. Internet działa tak, że ludzie nie zobaczą, a uwierzą. W sumie prawdziwy cud, prawdziwy cud. I nawet jak nie będzie dokładnie nagrania, no to będzie przynajmniej screen, który mówił, że jest nagranie, no i pasują kolory, pasuje strona, więc w sumie to ja widziałem ten filmik. Tak, wiem, że widziałem, tak było na 100% sprawdzona informacja. Nie dajcie się tak łatwo manipulować.